Musisz umieć tak. A to fajne. Nie. Ej, czekaj.
Nasza piana wygląda tak. Za chwilę dodamy jeszcze cukier i będziemy znowu ją mieszać. No tak. Bo będzie jeszcze budyń, jeszcze cukier, to się... To już spokojnie. Everything is under control. Okej, teraz to robiamy, nie wiem, nie.
Na pewno wszystko jest okej?
Ufam ci, spokojnie. No, ja mam nadzieję. Okej, bierzemy pierwszy budyń. To jest bez cukru chyba. Dobra.
0% cukru.
Nigdzie tak nie jest napisane.
Uznajmy, że jest.
No, ogólnie to nigdy, w ogóle nigdy nie myślałam, że mogę być reżyserem i w ogóle na początku to nie myślałam w ogóle, że mogę wystąpić w jakimkolwiek filmie i mimo tego zawsze moim marzeniem było, żeby grać w filmie i zostać aktorką. <laughs> I nadal jest to moim marzeniem, aczkolwiek podoba mi się bardzo praca reżysera, bo zawsze chciałam, nie wiem, mieć władzę nad ludźmi.
Kreatywny włącz niezwykłą grę.
To zresztą będzie widać.
No.
Czy będzie pokazywane tylko jak ja gram?
Będzie chyba widać to i to. W sumie nie wiem.
Czemu jest
Nie wiem, bo na razie ci nagrywa brudną szybę.
Czemu jest mute tutaj napisane?
To jak ja mam to nagrywać? Ja mogę patrzeć. Ej, powiedz coś, Olek.
Jestem Olek.
To jest mutowane.
Ale tutaj nie działa coś.
No.
Olek, nie masz dźwięku.
Coś nie działa, nie działa dźwięk.
Ej, gdzie ty masz mikrofon?
Tutaj się nie wyświetla, że słychać
Tu.
Ale-
dźwięku.
Tu.
To To jest włączone.
I tu pisze mute.
Włącz go.
Olek.
Olek!
Olek.
To nie ja włączyłem.
To nie Olek, przecież to dźwiękowiec jest odpowiedzialny za to.
Dźwiękowiec, coś nie włączył dźwięku.
Właśnie dźwięk.
Mateusz, jak się czujesz za kamerą?
Bardzo dobrze.
A jak według ciebie wyglądają zdjęcia?
No, świetna jakość i no, jak zdjęcia? To jest film, ja nie robię zdjęć, to...
Do filmu to się nazywa, tak? Nie może być cicho, to jest nagrywanie making ofa, czyli każdy.
A to ja nie wiem, co powiedzieć.
Dobrze, dziękuję. Siema, siema. To powiedz mi, kim jesteś na planie?
No kurde, ziemniakiem, wiesz, reżyserem, to chyba wiadomo, bo nie, w sumie nie, bo jak to jest making of, to poczekaj, nie, bo będę to oglądać, dobra, to jestem reżyserem.
Dobrze, dziękuję.
Nie. No weź wyżej, no nie widać mnie. O.
Już?
No lepiej.
Olek, jak się czujesz przed nagrywkami?
Dobrze.
Tak? Dobrze? A masz dzisiaj zamiar zrobić sobie taki porządny trening, czy taki słabszy?
Słabszy.
Czemu?
Bo
Gdybym miał zrobić porządny, to bym musiał mieć telefon, żeby słuchać muzyki.